Dzień dobry Państwu. W przeddzień Świąt Bożego Narodzenia ukazał się nowy sondaż, w którym zbadano, jak Polacy oceniają prezydenturę Karola Nawrockiego. I trzeba przyznać, że pan prezydent ma niemałe powody do zadowolenia. Według badania zrealizowanego przez pracownię OGB Pro blisko 52% Polaków oceniają działania prezydenta Nawrockiego pozytywnie i jest to najlepszy wynik od początku pełnienia przez niego tej funkcji. Negatywną ocenę wystawiło mu z kolei nieco ponad 34% respondentów, a 14% nie ma zdania. Takie wyniki oznaczają, że w porównaniu do listopadowego badania liczba pozytywnych ocen się zwiększyła, a negatywnych zmalała. To z pewnością ucieszy prezydenta Nawrockiego, ponieważ żaden inny polityk w Polsce nie może obecnie liczyć na takie oceny. Dla porównania, rząd Donalda Tuska w ostatnim sondażu CBOS ma zaledwie 33% zwolenników i 42% przeciwników. A jak Państwo oceniacie dotychczasową prezydenturę Karola Nawrockiego? Napiszcie w komentarzu. Pamiętajcie, by subskrybować nasz kanał i włączyć powiadomienia. Do usłyszenia.